Piątek. Piątek jest dniem sprzątania dla Kramera, ale ten jest wyjątkowy, bo też odwiedzin kilku seniorów z Komunią Świętą. Dzień dobry. Bardzo serdecznie Was witam w piątkowy dzień. Mam nadzieję, że ten zmierzający ku końcowi tydzień jest dla Was dobry, że macie w tym pierwszym tygodniu Adwentu taki luz, o którym mówiłem na początku, luz w takim dobrym tego słowa znaczeniu, że przeżywamy ten czas bez napinania się, bez jakiegoś, no właśnie takiego, że muszę coś przeżyć, tylko spokojnego odkrywania, jaki jest Bóg, że jest dobry, że do niczego nas nie zmusza, a bardziej nas zaprasza do tego, żebyśmy poznawali Jego, Jego dobroć, Jego miłość. Dzisiaj mamy kolejną odsłonę w czytaniach, więc bardzo Was proszę, znowu na początku przeczytajcie sobie czytania, teksty tych czytań są, link jest w opisie do tego filmu. Też warto czytać psalm, bo on bardzo często jest uzupełnieniem, więc też Was do tego zachęcam. Zajrzyjcie tam. A jak już zajrzycie, to może spróbujcie posłuchać też tego, co proponuję do tego, żeby jakoś, takie słowo mi przychodzi bardzo kościelne, ubogacić swoją modlitwę komentarzem, który może być no, pewną propozycją do tego, jak w tej Ewangelii się odnaleźć, na co można zwrócić uwagę. Nie trzeba, ale można. Zacznę od tego krzyku z Ewangelii. Dwóch niewidomych woła: ulituj się nad nami, Jezusie, Synu Dawida. Ulituj się nad nami. Warto posiedzieć przy tych ludziach i popatrzeć, jak to się dzieje, popatrzeć, jak wyglądają, usłyszeć tembr ich głosu, zobaczyć tą rozpacz, która w nich jest. To są ludzie, którzy są zmęczeni swoim cierpieniem. Myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że może nawet zniechęceni życiem, albo raczej jakością tego życia, no bo są niewidomi. W każdych czasach ludziom niewidomym zapewne żyje się o wiele trudniej niż nam zdrowym, ale myślę, że wtedy było to jeszcze trudniejsze, no bo byli sobie po prostu takimi ludźmi, na których się nie zwracało uwagę. No, byli niewidomi, żebrali, nie mieli z czego się utrzymywać. Całe ich jestestwo było oparte na tym, co użebrali, na tym, co ubłagali od innych. I może warto jakby popatrzeć na nich na początku tej swojej modlitwy, takiego myślenia o tej Ewangelii, o Słowie, właśnie w takim kluczu, że patrzę na ludzi, którzy są zniechęceni życiem, którzy mają dość, którzy są odepchnięci, którymi się nikt nie chce interesować.
A potem warto iść, jak mówi święty Ignacy, do siebie, do swojego życia i zapytać się, kto z nas nie czuł się w taki sposób chociaż raz w życiu, a może czuje się teraz, może twoja sytuacja życiowa jest właśnie taka teraz, że masz dość, że jesteś umęczony, że jesteś umęczona swoim życiem. To nie musi być oczywiście brak wzroku, ale zobaczcie, że wszelkie umęczenie takie życiowe sprawia, że człowiek widzi życie trochę inaczej, trochę słabiej. Patrzę na moją świeczkę. Właśnie widzimy wtedy bardzo słabo, bo widzimy bardzo taki tylko wycinkowy, mamy taki wycinkowy sposób na życie. Kiedy oni tak krzyczą w tym swoim udręczeniu i spotykają tego Jezusa i krzyczą, to zobaczcie, co robi Jezus. Jezus pyta ich o wiarę. Pyta ich o wiarę. Myślę sobie, że tutaj kompletnie nie chodzi o taki rodzaj wiary, jak my to bardzo często rozumiemy, który wyraża się w ilości praktyk religijnych. To znaczy, że nie wiem, dużo się modlę, daję na ofiary, robię te wszystkie rzeczy, które wynikają jakby z praktykowania wiary. Tutaj można sobie przypomnieć, taki link zrobić do tej sceny ze świątyni, kiedy przychodzi faryzeusz i celnik. Pamiętacie, faryzeusz opowiadał swojej wierze właśnie w takim kluczu. Robię różne rzeczy, modlitwy, ofiary i tak dalej. Daję jałmużny. To oczywiście wszystko jest ważne, no bo nasza wiara jakoś się wyraża, ale Jezus pyta przede wszystkim w tym pytaniu o wiarę, tak naprawdę pyta ich o to, czy mu ufają. Czy ufacie mi? A jak się człowiek pyta o zaufanie, no to tak naprawdę pyta się o miłość. Czyli można by powiedzieć, że Jezus ich pyta o miłość. Czy ty mnie kochasz? Pytanie o wiarę to nie jest jakiś akt magiczny. Czy wyznacie mi wiarę, a ja was uzdrowię, tak? Znaczy wielu z nas tak myśli. Wiele razy o tym mówiłem, że czym bardziej się zepnę i powiem wierzę, no tym szybciej i mocniej dostanę to, o co proszę. Pytanie o wiarę jest pytaniem o to, gdzie człowiek jest w tym momencie swojego życia. Gdy Bóg pyta mnie o wiarę, to pyta mnie tak naprawdę, gdzie ja jestem, gdzie w tym momencie swojego życia, tego bardzo konkretnego, które mam tu i teraz, się znajduję. Pyta się mnie i ciebie Pan Jezus, czy jest obecny w naszej codzienności. To jest to, co wczoraj mówiłem, żeby mu otworzyć drzwi, bramę, wpuścić taką szczelinkę przynajmniej tego, że On jest w moim życiu obecny.
Zobaczcie, że to pytanie się o codzienność, jak ją przeżywamy, nie jest jakimś banałem, tylko to jest bardzo duży konkret, bo pytanie w codziennych sprawach, czyli takich, które przeżywamy na co dzień. Nie wiem, ja za chwilę pójdę do szkoły, zrobiłem już parę rzeczy w kościele, po południu mam zaplanowaną grupę, będę miał dyżury w szkole, załatwię jakieś rzeczy na mieście. W jaki sposób będę się patrzył, nie wiem, na ludzi, na sąsiada, w jaki sposób się będę odzywał do moich uczniów w szkole, w jaki sposób będę się, nie wiem, odnosił do moich współbraci, wy może do żony czy męża, czy potrafimy się do nich uśmiechnąć, czy potrafimy być dla nich po prostu ludzcy. Ta wiara właśnie w tym się wyraża, na ile go traktujemy poważnie w naszym życiu, a uczymy się tego, że spotykamy Jezusa w drugim człowieku, a na ile go traktujemy jak człowieka, który jest takim trochę Harrym Potterem, takim czarodziejem, który pod wpływem jakiegoś odpowiedniego zaklęcia wyczaruje nam lepszą naszą rzeczywistość, poratuje nas z naszych opresji. To jest, myślę, bardzo ważne pytanie, jak ja rozumiem wiarę w swojej codzienności. Czy właśnie jako taki trochę religijno-magiczny rytuał, czy bardziej jako relację? Ufasz mi, kochasz mnie, jak mnie odnajdujesz w drugim człowieku. Dlatego właśnie w Adwencie słyszymy i będziemy słyszeć bardzo często, i przed Adwentem słyszeliśmy to zdanie: podnieście wasze głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. No właśnie trzeba podnieść głowę, bo nie zobaczymy Pana. To znowu nie chodzi o to, że On jest na suficie czy na niebie. Ale jak się będę wpatrywał tylko i wyłącznie w siebie i to, co widzę tylko przed sobą, no to skupiam się tylko i wyłącznie na sobie. Chodzi o to, żeby zobaczyć Pana, który przychodzi. To jest paradoks, zobaczcie, że ci dwaj niewidomi, którzy nie widzieli, oni zobaczyli Jezusa, uwidzieli, zobaczyli Jezusa, zobaczyli, jak przechodzi. Dlatego zaczynają wołać, dlatego zaczynają być ludźmi, którzy krzyczą do Niego: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nad nami. A jeśli odważymy się podnieść, to stanie się to, co dzieje się w pierwszym czytaniu, co zapowiada nam Izajasz. Odtąd Jakub nie będzie się rumienił, tak mówi Izajasz. Zobaczcie, że rumienimy się wtedy, kiedy się wstydzimy, wtedy, kiedy jest nam głupio, kiedy czujemy się gorsi od innych. Jakub nie będzie się już rumienił. Nie musimy się wstydzić, nie musimy się czuć gorsi, nie musimy się czuć zawstydzeni. Pan Bóg to nie jest ktoś, kto nas zawstydza. Pan Bóg to jest ktoś, kto mówi: podnieś swoją głowę, podnieś tą swoją główeczkę, przestań patrzeć na to, co cię ciemięży, co sprawia, że jesteś w jakiejś niewoli i przestań się rumienić.
Trzeba nam podnieść tą głowę. I to jest zadanie na dzisiaj. Podnosić głowę, żeby zobaczyć Jezusa, żeby usłyszeć dobrze Jego głos, który ci mówi, naprawdę nie musisz być człowiekiem zawstydzonym. Nie musisz być człowiekiem, który się boi innych ludzi, ich spojrzeń, ich uwag, tego, co mówią, co piszą o tobie. Nie musisz być człowiekiem, który żyje pod dyktando innych ludzi, który myśli cały czas i analizuje, a co myśli o mnie ten czy tamten człowiek, a co dzisiaj napisali w internecie na mój temat. To naprawdę nie jest istotne. Oczywiście, że są takie sytuacje, w których to zagrożenie ze strony innych jest prawdziwe, jest realne i wtedy warto się bronić, wtedy warto poprosić kogoś o obronę, o pomoc, ale mówimy o takich codziennych, mówię o takich codziennych, mówimy, co za nonszalancja, ja, Grzegorz Kramer, mówimy. Mówię o takich <laughs> rzeczach, które są taką naszą po prostu codziennością, w której pojawia się to nasze zawstydzenie, a Pan mówi, podnieś głowę i nie będziesz się już, Jakubie, rumienił. Nie musisz się wstydzić. Podnieść głowę to też zobaczyć, czym jestem obdarowany, bo to już kiedyś wam mówiłem, że jak człowiek podniesie głowę, o tym ćwiczeniu pamiętacie z Wrocławiem, jak sobie chodzę po ulicach, jak człowiek zaczyna patrzeć na różne szczegóły, znaczy tu akurat nie ma nic ciekawego, bo tutaj jest taki grajdoł, ale to jest w ogóle świetny temat na to, jak media kłamią. Wy widzicie jakieś tam tło dopieszczone, a ja widzę cały background i tu po prostu wygląda jak, przepraszam, jak w murzyńskiej chacie po prostu. Ale to jest inny temat. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli też właśnie przez to, że podnosimy głowę i do tego bardzo was zachęcam, żebyśmy potrafili zobaczyć, jak bardzo jesteśmy obdarowani. Dlatego ta głowa podniesiona jest tak ważna, bo wtedy jest mi łatwiej zobaczyć te wszystkie rzeczy, ba, te wszystkie osoby, które są wokół mnie. Ja czasami mam tak w szkole, że jak jestem zmęczony albo wkurzony, albo taki sfrustrowany sobą, tym jak mi nie idzie, no to czasem tak sobie siadam przy biurku i zaczynam patrzeć na podłogę, zaczynam patrzeć, no właśnie bardzo skupiony jestem wtedy na sobie, na tym, co teraz przeżywam. A wystarczy podnieść głowę i zobaczyć te wszystkie śmieszne dzieci, które mają w sobie pełno życia, taką pasję, taką świeżość i człowiek widzi nagle, że kurde, można inaczej, można się ucieszyć, można zobaczyć coś fajnego.
Dlatego bardzo Was proszę, żebyśmy spróbowali ten piątkowy dzień przeżyć z podniesioną głową. Czyli niech to będzie dzień przeżyty w takim poczuciu swojej godności. Tak jak Pan Jezus oddaje, czy daje na nowo, czy pozwala im odnaleźć w sobie na nowo godność tym ślepym ludziom, tym niewidomym. Tak jak Izajasz mówi, że Jakub się już nie będzie rumienił, tak Pan Jezus i Izajasz i całe Pismo mówi do nas jedną rzecz. Uciesz się swoją godnością, tym, kim jesteś, tym, jaki jesteś, jaka jesteś, tym, co robisz dla innych ludzi, tym, co robisz dla siebie samego. Zobacz, jak ogrom dobra wychodzi z twojego serca, spod twoich dłoni, z twoich ust. Jak potrafisz być człowiekiem, który dobrocią obdarza innych przez to, jak na nich patrzymy, jak na nich patrzysz. A dlaczego by dzisiaj tego dnia nie przeżyć trochę inaczej niż wszystkie inne? Właśnie, żeby się skupić na dobru w swoim życiu. Skoro mamy takie doświadczenie, że bardzo często się zamartwiamy, patrzymy tylko przed siebie, patrzymy tylko na ten swój kawałeczek małego cierpienia, to może warto zrobić takie ćwiczenie trochę może wbrew sobie, wyciągając pokłady siły swojej woli i zobaczyć, jak bardzo jesteśmy obdarowani. Pamiętacie Jan Kaczkowski, tu jest kubek, a Jan jest tam. Jan Kaczkowski miał takie zdanie, że wyznacz sobie, nie wiem, godzinę, jakiś czas w ciągu dnia na zamartwianie się, ale potem żyj. I to jest to, że może dzisiaj jest na odwrót, to znaczy dzisiaj dajmy sobie taki dzień, żeby patrzeć, jak bardzo jesteśmy obdarowani. Część z was chodzi na roraty i po to się zrywamy z samego rana, a niektórzy nawet w trakcie nocy, bo o 5:00 wstają, kiedy jest totalna ciemność, właśnie żeby wyczekiwać Pana. No po to jest ten cały wysiłek, po to w Adwencie czuwamy z Maryją na roratach, żeby sobie przypominać, że wyczekujemy Pana. A jak wyczekujemy Pana, to nie dajemy miejsca diabłu, którego jedynym celem jest zgnojenie człowieka. Po to wyczekujemy Pana, żeby poradzić sobie, czy próbować sobie poradzić z różnymi też psychicznymi problemami, które nosimy w sobie. Żeby zobaczyć, że jestem człowiekiem, który ma swoje ograniczenia, ma swoje ułomności, ma swoje słabości, ba, mamy nawet swoje grzechy, ale nie po to, żeby się na nich skupiać, tylko żeby w tym wszystkim usłyszeć to słowo, podnieś swoją głowę. Czego chcesz, ode mnie? Pan Jezus pyta. Każdego dnia nas pyta, czego chcesz? Czy wierzysz mi? Czy ufasz mi? Czy mnie kochasz? Ale to nie są pytania kontrolne, to nie są pytania, które trzeba odhaczyć i nie wiem, no trochę powiedzieć, że ufam, ale Panie Jezu, jestem słabej wiary, jestem beznadziejny. Nie, Jezus tego nigdy od nas nie wymaga. Jeśli ktoś w naszej religijnej edukacji, wychowaniu pokazywał nam, że nasze człowieczeństwo polega na tym, że my będziemy siebie oskarżać, to to jest kłamstwo, to jest działanie złego ducha, który chce nas, przepraszam, jeszcze raz to powiem, zgnoić. Chce nas poniżyć, chce nas zniszczyć, a Pan Jezus przychodzi i mówi: ufam Tobie i Ty zaufaj mi. I spróbuj mnie odnaleźć w ciągu tego dnia, w tym wszystkim, co się będzie dzisiaj działo. Nie dajmy się dzisiaj. Nie dajmy się i walczmy o to, żeby w tym naszym dniu, który będziemy przeżywać bardzo różnie i być może, jeśli słuchacie mnie rano, no to będziemy dzisiaj wielokrotnie jeszcze zaskoczeni, też negatywnie zaskoczeni. Pewne sytuacje, pewne osoby, relacje mogą totalnie nas szokować, ale właśnie o to chodzi, żebyśmy się w tym wszystkim nie dali zgnoić. Chodzi o to, żeby słysząc pytanie o wiarę, nie iść tylko w taki religijny redukcjonizm oskarżania siebie, ale żeby w tym pytaniu o wiarę, które dzisiaj Jezus stawia tym dwóm niewidomym, usłyszeć to pytanie, czy ty mnie kochasz? Czyli czy mi ufasz? Czy wierzysz w to, że ja cię nie zostawię, że ja będę z tobą, że będę ci wierny, że jestem kimś, kto naprawdę oddaje za ciebie życie. Na takiego Pana czekamy. Maranata, mówimy w Adwencie. Maranata to znaczy przyjdź, Panie Jezu, którego kocham, któremu ufam, któremu zawierzam. Nawet wtedy, kiedy zdradzają mnie ludzie, nawet wtedy, kiedy drugi człowiek nie daje mi oparcia, a mógłbym się go spodziewać. Nawet wtedy, kiedy ktoś nade mną mówi, nie jest istotne, czy ty będziesz, czy cię nie będzie. Ja sobie poradzę. Nie bójcie się. Jezus przychodzi. Już od Starego Testamentu Bóg przychodzi przez Izajasza i mówi: nie bój się, Jakubie, nie będziesz się rumienił. Nie będzie twoje policzki nie będą zarumione z powodu wstydu, bo nie musisz się wstydzić, bo jesteś moim dzieckiem. Taki jest nasz Bóg. W takiego Boga wierzę. I takiego Boga dzisiaj życzę wam, żebyście Go spotkali, żebyście się nie bali Go spotkać, bo myślę, że my czasami się boimy też spotkać takiego Boga, który jest dla nas dobry, który nas nie potępia, który nas nie przekreśla, tylko jest w nas wpatrzony i nam sekunduje w naszym życiu, bo wie, że bardzo, bardzo potrzebujemy Jego obecności. A On obiecuje, że będzie z nami, że nigdy nas nie zostawi. Pamiętacie, mówiłem już o tym też na początku Adwentu. Ta modlitwa Maranata, przyjdź Panie Jezu, wzięta z końcówki Apokalipsy, ona ma swoje dopowiedzenie, bo Pan Jezus odpowiada na to, przyjdę niebawem. A może dzisiaj jest to niebawem? Może dzisiaj go właśnie spotkasz, idąc po ulicy swojego miasta, idąc do pracy, odbierając dzieci ze szkoły. Może spotkasz go w zmęczeniu swoim albo kogoś bliskiego, drugiej osoby. Podnieśmy głowy i po prostu bądźmy czujni na to, że Pan przychodzi i chce nas uzdrowić. Taki jest dzisiaj Jezus w Słowie i takiego Jezusa chciałbym wam zarekomendować, jeśli tak mogę powiedzieć. Dobrego piątku wam życzę i bardzo wam dziękuję za waszą obecność na kanale, za wasze komentarze, za to, że zaglądacie też na inne kanały, że jesteście obecni właśnie w tej przestrzeni komentarzowej. Bardzo wam dziękuję, moim patronkom i patronom, i ekipie Supiego za wasze wsparcie. Bardzo się cieszę, że jesteście. I proszę, budujmy ten kanał dalej, idźmy razem i słuchajmy tego słowa i skupiajmy się na nim wspólnie. Dobrego piątku. Jeśli widzicie mnie rano, no to dobrego dnia, a jeśli widzicie mnie wieczorem, to dobranoc.